Dzień dobry, zapraszamy na kolejny odcinek Rodołamacza. Z tej strony Michał Czarnecki.
I Tomasz Osiej.
Sponsorami dzisiejszego odcinka, jak zawsze, są portal gdpr.pl i firma doradcza Omni Modo. Można nas znaleźć na YouTubie, na Spotify, na Apple Podcast. Nie mamy jeszcze własnej aplikacji.
No nie mamy własnej aplikacji, a pewnie chcielibyśmy mieć.
Tak, i o aplikacjach będziemy dzisiaj mówić.
I zaskoczyłeś mnie tym pytaniem, bo rzeczywiście warto mieć aplikację. Będziemy mówić o aplikacjach, ale będziemy mówić o tych dobrych aplikacjach i będziemy mówić o złych aplikacjach, ale bardziej może o kulturze aplikacyjnej. Znaczy, przechodząc już do konkretów, bo mamy jeszcze jednego sponsora dzisiejszego odcinka. Mamy taką aplikację, która nazywa się Flo. Napisaliśmy na ten temat artykuł na naszym portalu gdpr.pl i powiem, co nas skłoniło do nagrania tego odcinka, ponieważ ta aplikacja, ja może przeczytam część tego artykułu. To jest aplikacja, która umożliwia użytkowniczkom śledzenie swojego cyklu menstrualnego i powiązanych z nim zmian w płodności, nastroju i tym podobne. To może nie jest jeszcze takie tragiczne, bo jest to rzecz normalna, może to być też w aplikacji, ale użytkowniczki tu wrzucały takie informacje jak, cytuję, faza cyklu menstruacyjnego, waga, dane aktywności seksualnej i wiele innych informacji, o których nie mamy pojęcia. Nadal nie jest to nic nadzwyczajnego. To, co się wydarzyło, to, co jest nie do końca właściwe, to jest to, że zapewniano ich o prywatności, o tym, że jest to, nie będzie to udostępniane, że napisano piękny regulamin, że ta aplikacja była taka bardzo przyjazna, aplikacja, która miała pomóc i służyć tym osobom, ale finalnie okazało się, że tymi danymi się dzielono między innymi z Metą, z Googlem. Jest proces w Stanach i cała dyskusja na ten temat, gdzie częściowo jest ugoda, częściowo nie. Ale to, co jest najważniejsze, to jest to, że ktoś zaufał. Ja bym powiedział, że to jest taka informacja o kryzysie zaufania, który powinien być, albo inaczej, o ogromnym zaufaniu na początku, o wrzucaniu tego typu informacji, a w sumie na końcu się okazuje czasem, nie zawsze, bo są też dobre aplikacje, okazuje się, że te informacje, które my wrzucamy w dobrej wierze tego typu, są sprzedawane, udostępniane, wykorzystywane. No nie jest to do końca dobre. I teraz jak mówimy o aplikacjach, to myślę, że na początku powinniśmy od razu Zastrzec, że są też aplikacje dobre, z których korzystamy. I nie ze wszystkich dane wyciekają. Gdyby to była nasza aplikacja, na pewno by dane nie wyciekały, to wiadomo.
Na przykład zegar to jest dobra aplikacja.
Zegar, na przykład stamtąd raczej dane nie wyciekną, tak, pogoda.
Pogoda.
No właśnie, a swoją drogą, bo też mam trochę danych statystycznych, z ilu aplikacji korzystasz?
Wiesz co, ja przed dzisiejszym odcinkiem przeliczyłem.
Przyznaj się.
Użyłem do tego palcy wszystkich rąk i nóg i chyba musiałem troszeczkę przekroczyć nawet tę liczbę, ponieważ obliczyłem, że mam wgranych około 31 aplikacji. Co ciekawe, większość z nich nie została wgrana przeze mnie. <laughs> Czyli po prostu gdzieś tam się pojawiały.
Mhm.
Natomiast z ilu tak realnie korzystam, to jest też łatwo sprawdzić. Polecam Państwu, wystarczy tam wejść w ochronę rodzicielską i tam wyskakuje, ile czasu marnujemy. No to tak naprawdę no to jest serwis streamingowy najbardziej popularny, darmowy, którego nie będę tu reklamował, przeglądarka internetowa. No ja dużo czytam w przeglądarce, to jest chyba nietypowe, jak się okazuje statystycznie. Zegar, mapy, taksówka, 4.
Pogoda, wymieniałeś?
Pogoda, wiesz co, nie tak bardzo nawet, bo ona gdzieś tam w tle czasami leci.
No to ja bym jeszcze dorzucił do takich najczęściej wykorzystywanej, tak mi się wydaje, przynajmniej na swoim przykładzie, ta, która mierzy naszą aktywność, czyli jakieś kroki i taką naszą aktywność fizyczną. Więc w sumie ile tam się zbierało? 6, 7 w tych granicach.
No, coś takiego.
Przytoczę statystyki, bo statystyki zawsze są bardzo <laughs> ciekawe. Przeciętna liczba aplikacji, z których korzystamy, to jest 9 do 10, miesięcznie około 30, ale ja myślę, że generalnie jest to mniej, znaczy korzystamy mniej więcej z tej liczby, o których mówimy, 9 do 10.
Jeszcze pytanie też, czy jesteśmy wiekowym, bo jesteśmy bardzo młodymi ludźmi, ale tak, ale są też jeszcze młodsi i oni mogą dosyć intensywnie wykorzystywać, nawet bardziej niż my.
I czy jesteśmy statystyczni? Poza tym myślę, że ty po prostu psujesz statystyki, bo tutaj trzeba jakby powiedzieć wprost, bo ty czytasz książki i nie masz czasu na naprawdę fajne rzeczy w aplikacji.
Tak, jeszcze mam takie magiczne urządzenie z książkami wewnątrz, to się nazywa e-book.
Marnujesz czas.
Wszystkim też bardzo polecam. Nawet nie trzeba kartek przerzucać.
No to ciebie nie bierzemy tutaj pod uwagę, po prostu psujesz statystyki. 87% czasu mobilnego spędzamy w aplikacjach. To jest kolejna ciekawa informacja. Stąd jest taki pęd do aplikacji. I najlepiej, gdybyśmy mieli wszystko w aplikacjach. I 42% użytkowników pozwala aplikacjom na wysyłanie powiadomień, czyli to jest takie aktywne zahaczenie. Mam aplikację, Nie zawaham się jej użyć. Spędzam w aplikacjach 87% mojego czasu, czyli powiedzmy 90, 90. Może lepiej podać w 90%, bo może ktoś się na ułamkach nie znać. 90. 90% czasu spędzamy w aplikacjach. Mamy ich mniej więcej 9, 10, powiedzmy 7 to jest taka przeciętna. Dodatkowo jeszcze Państwu zacytuję jeszcze dwie informacje. Mniej więcej, no trudno to zliczyć, ale około 5 miliardów ludzi korzysta ze smartfonów. Korzysta, niekoniecznie posiada, korzysta ze smartfonów. Czyli jesteśmy uwięzieni w urządzeniach, znaczy mamy przy sobie urządzenia, jest nas 5 miliardów i jest 110 miliardów aplikacji pobrano globalnie w 2024 roku. To jest w czym wybierać.
Znaczy, rozumiem, że będziemy dążyć do tego, że nie tylko jest to gigantyczna strata czasu, ale jest to też strata danych czasami.
No tak, jest to strata danych, ale teraz o czym chciałem powiedzieć. Też chciałem się trochę poskarżyć na aplikację, ponieważ w sumie doszedłem do wniosku, że najlepiej jest, jak się robi zakupy, to nie tracić czasu na takie ciągle mówienie tego samego. Człowiek jest taki nudny, bo pytają, czy ma pan aplikację?
Czy ma pan aplikację?
I ci, którzy nie mają, odpowiadają nie. I przy następnych zakupach jest wyrzut, tak, adrenaliny.
I jest wyrzut. I czujesz się taki winny. Ja myślę, że czuję się, mam pod sklep pod domem i pani zawsze pyta, a ma pan aplikację? Nie. To proszę założyć. I jeszcze ktoś cię prosi.
<laughs> Proszę założyć.
A ty mówisz nie, wiesz,
No, po prostu tak, jesteś nieuprzejmy, no to, że jesteś asertywny, bo ja akurat też nie mam aplikacji w sklepach, co zazwyczaj jest dużym zdziwieniem, że nie mam aplikacji, w której mógłbym mieć tą kolejną, 7, 8, 10, 20, 150 i na każde pytanie, czy mam aplikację, to może lepiej jest mieć po prostu tabliczkę, albo sobie tak pomyślałem, ustalić taki kod międzynarodowy, czyli na przykład wchodzisz i masz żółty znaczek, żółty, przypinkę żółtą, tak jak z nagrywaniem, co kiedyś też rozwiązywaliśmy ten problem.
z kamienną twarzą odmawiasz, tak? Jest jakiś znaczek. O, jakąś przypinka. Mhm.
Masz przypinkę żółtą, oznacza, może tak, o, czerwoną oznacza nie mam, nie będę miał i nie chcę mieć.
Mhm.
Żółtą nie mam, ale waham się. Zieloną już posiadam i jakże jestem szczęśliwy. Wtedy byśmy mieli dużo łatwiej, jeśli chodzi o robienie zakupów, bo co w sytuacjach takich, a są takie aplikacje, je znamy, też pewnie wymienisz kilka, jest na przykład taka aplikacja, dzięki której umawiamy się do zakładów różnych usługi typu fryzjer. I do niektórych można się umówić tylko posiadając tą aplikację. I ja się pytam, dlaczego?
I kto za tym stoi?
I co więcej, już tak jak rozmawialiśmy przed naszym spotkaniem, są różne techniki zmuszania cię, żebyś miał tę aplikację od takich mniej, bym powiedział, drastycznych. Na przykład wchodzisz do sklepu i możesz zbierać punkty. No to jest jeszcze okej, to było standardowo. Później pojawiły się na przykład takie informacje teraz, na przykład, że to jest oddzielne są ceny w pewnej sieci dla ludzi z aplikacją. Ja mówiąc szczerze, też robiłem ostatnio gdzieś tam pod domem większe zakupy. No i je zrobiłem. I słuchaj, przekonała mnie pani do zainstalowania tej aplikacji, bo powiedziała mi,
Że nie wypuści cię ze sklepu, dopóki nie założysz.
<laughs> niemalże tam wezwała ochronę, zablokowała drzwi.
<laughs> To jest dobry sposób.
Nie, powiedziała mi, że będę miał o kilkadziesiąt złotych tańsze zakupy, były większe, jeżeli rzeczywiście, bo te produkty akurat się znajdują właśnie na tych. No i założyłem się sobie, no okej, no trudno, będzie gdzieś tam sieć wiedziała, jakie tam różne alchemiczne ingrediencje kupuję. To jest, więc z jednej strony masz te punkty, z drugiej strony masz ceny, które de facto stajesz się klientem trochę gorszej kategorii. Ale teraz masz też tak na przykład, że część punktów usługowych, na przykład jeżeli nie masz aplikacji, no typu Ryanair, który teraz już kompletnie chce przejść na aplikację, tak?
Kompletnie odleciał.
Kompletnie odleciał, ale też masz takie firmy, gdzie na przykład, nie wiem, żeby coś załatwić, musisz to zrobić albo przez aplikację, gdzie robisz to jednym kliknięciem, albo musisz wejść na stronę internetową, podać kod z SMS-a.
Mhm.
Ja ostatnio taka, mogę się pochwalić dobrym uczynkiem, jakieś dwie panie z Ukrainy właśnie próbowały coś odebrać. No i walczyły z językiem polskim, tym SMS-em. Ja tam oczywiście też przebrnąłem tą samą drogę kiedyś zimą, tam ledwo tymi palcami zmarzniętymi się przeklikałem przez to. Więc rzeczywiście techniki są różne. Ale też powiem ci jedną ciekawostkę, że o ile sporo tych aplikacji jest płatnych, ja na przykład też nie mam problemu z tym. Uważam, że jeżeli aplikacja kosztuje kilka, kilkanaście, nawet kilkadziesiąt złotych, a jest fajna, nie wiem, uczy cię czegoś, pomaga ci w czymś, nie wiem, ćwiczysz tam 2 przysiady dziennie, uczysz się jakiegoś języka, nie wiem, rozróżniać ptaki, gwiazdy i tak dalej. Super, jeszcze ktoś zrobił z nią z pasją. Natomiast problem polega na tym, że większość z tych aplikacji jest darmowych. A zasada jest taka, że jeżeli ktoś nie chce ci nic sprzedać, to znaczy, że chce sprzedać ciebie. Czyli, że to ty jesteś towarem.
Towarem, tak.
No i rzeczywiście tych ilości informacji, które pobierają te aplikacje, jest dosyć duża. No i pół biedy, jeżeli gdzieś jesteś profilowany i dostajesz tam te pusze powiadomienia, garnki emaliowane, gdzieś tam być może później przekładać to na kampanie polityczne, no ale gorzej rzeczywiście, że duża ilość odbiorców to też są dzieci.
Mhm.
I te dane idą w cały świat, a ja mam przyjemność rozmawiać też czasami z ludźmi, którzy tworzą aplikacje. I powiem ci, że ich świadomość dotycząca prywatności, danych osobowych jest bardzo różna. I spotkałem się też ostatnio, byłem, mogę się pochwalić, bo jestem człowiekiem światowym, byłem i w górach, i nad morzem, i nawet, słuchaj, za granicą byłem ostatnio. I tam rozmawiałem z człowiekiem, no tak, i rozmawiałem tam z człowiekiem, wiesz, dla łatwości też był Polakiem, ale pracował też w jakiejś tam międzynarodowej korporacji i mi tłumaczył, jakie oni mają podejście w tam takiej wielkiej, dosyć znanej międzynarodowej korporacji właśnie co do prywatności.
I tam też mają aplikację?
Mi tłumaczył, że on wie, że jest to RODO, ale w zasadzie oni biorą te dane i w zasadzie one są przetwarzane, żeby pomóc tym klientom, nie? Oni o tym tam nie do końca może wiedzą, ale tak trochę jakby jest to wspomniane, nie?
To trochę tak wejdę ci słowo, to jest trochę taki przykład, który na początku podaliśmy tej aplikacji słynnej, która wspaniale transferowała dane tych użytkowniczek, które w dobrej wierze wpisywały różne informacje o sobie i naprawdę, no takie powiedziałbym też medyczne. I przecież to służy tylko dobremu celowi, bo na pewno taki Google czy inny Amazon, czy ktokolwiek inny to pobierał, to na pewno wykorzysta to dobrze i etycznie, to nie ulega wątpliwości. Ja jeszcze chciałem jednej rzeczy wspomnieć, bo żeby to nie umknęło mi. Pamiętajmy o tym, że aplikacje też mają osoby starsze. Ja cały czas powracam do sklepów, które zmuszają nas do zakupów w kasach automatycznych. Pozdrawiam wszystkie kasy automatyczne i tych, którzy obsługują. Ale mam osoby starsze, które chcą kupić towar taniej, zostały namówione, podobnie jak ty, na zainstalowanie aplikacji, ponieważ ktoś im zamknął drzwi i po prostu wziął komórkę i ta aplikacja się tam znalazła. Bardzo często to rzeczywiście też obsługa sklepu pomaga tą aplikację wgrać, bo to w jedną stronę jest bardzo dobre. I później ta osoba próbuje coś kupić i ona nie może sobie z tym poradzić. I wtedy zaczyna się problem. To jest problem również dyskryminacji osób starszych. Obsługa tego typu aplikacji i to, że komuś się wydaje, że ten towar jest tańszy albo nie jest, to wcale nie jest takie proste. To jest kolejna rzecz. Pytanie, czy ktoś nad tym pomyślał, bo mamy tu o dostępności i innych rzeczach. Natomiast aplikacje równo traktują wszystkich. I kolejna ciekawostka to jest taka, rzeczywiście jak z tego korzystamy, znaczy czy wiemy, co się wiąże z użyciem aplikacji. Tutaj podam Ci też taki przykład, który mi się bardzo podobał, o którym też pisaliśmy na portalu. Mianowicie jest taka aplikacja, nazywa się Strava, której używają różni ludzie, którzy są aktywni. Biegają, jeżdżą, pływają, fruwają, te co skaczą i fruwają. I w Szwecji są służby specjalne w każdym kraju.
normalnym w miarę. Nazywają się SAPO i ci agenci ochroniarze z tejże służby używali tej aplikacji, sobie tam biegali, jeździli. Tak jak mówiłem, byli bardzo aktywni i dzięki ich lokalizacjom, która się tak wspaniale zapisywała na aplikacji, ujawnili m.in. tajne adresy premiera i miejsca wakacyjnego, między innymi, nie wszystkie, o których wiemy, miejsce wakacyjnego wyjazdu Karola XVI Gustawa, więc, że tak powiem, wspaniała informacja dla wszystkich. Po co się martwić, po co zastanawiać się, w jaki sposób wyśledzić. Wystarczy spojrzeć na aplikację i jeżeli się kręcimy w kółko, no to już wiemy, gdzie jesteśmy. Więc wracamy do aplikacji, tych dobrych i tych niedobrych. Mnie cały czas też zastanawia, i chciałbym też poznać twoje zdanie na ten temat, jak rzeczywiście patrzymy przede wszystkim na aplikacje, co do których nie mamy wyjścia, bo inaczej tego towaru nie kupisz i usługi też nie będziesz miał. Możesz nie korzystać. A jeżeli korzystasz, to znaczy, że rozumiem, że każda z nich w pełni szanuje prywatność.
A to jest ciekawe, bo to jest kolejny etap jakichś wykluczeń, bo zauważ, że mówiliśmy kiedyś o wykluczeniu cyfrowym, czyli nie masz komórki, powiedzmy, tak?
Tak.
Nie masz komórki, nie masz komputera, nie wiem, internetu, tam nie wkopali ci tego w ogrodzie światłowodu. Natomiast teraz mamy kolejny poziom wykluczenia cyfrowego, czyli wykluczenie aplikacyjne, gdzie musisz mieć aplikację i zauważ, że czasami dochodzi do rozdrobnienia czegoś takiego.
Mhm.
Spójrz nawet na serwisy streamingowe. Kiedyś płaciłeś tam stówę, oglądałeś mecze, miałeś cały pakiet, a teraz, żeby na przykład zobaczyć część seriali, to musisz mieć jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty serwis streamingowy. Mam znajomych, którzy mają chyba 4 czy 5 wykupione.
No tak, żeby mieć wszystko. A propos jeszcze światłowodu, o którym powiedziałeś i wkopania światłowodu, no to też taka ciekawostka, że zdarzają się również różnego rodzaju sytuacje, awarie. Na przykład gdzieś potrafi taki światłowód przegryźć lis, taki normalny lis, który mieszka w lesie, postanowił odkopać ten światłowód i on mu się tak na tyle spodobał, że on go przegryzł i internetu nie ma. W Polsce też mieliśmy awarię ostatnio w jednym z miast, gdzie internet został, koparka,
Chyba do biblioteki ludzie poszli.
a w tej bibliotece internetu nie było, <laughs> więc
Wszystko na e-bookach.
po co iść do biblioteki, powiedzmy, jak tam internetu nie ma.
Próbowali i dotykali te książki, nie? One nie działają.
<laughs> Sprawdzali, że o, to mamy takie książki.
<laughs> Jak to włączyć, nie?
<laughs> Więc jak nie masz internetu, bo ten kabel ktoś wykopie albo przegryzie, to co ci z aplikacji, skoro możesz niby mieć, ale w tym sklepie już nic nie kupisz, bo nic nie działa, nawet mając 100 aplikacji.
Bez podświetlenia. No już nie mówiąc o awarii takiej aplikacji, tak? Wszyscy pamiętamy, ja również miałem przyjemność utknąć na lotnisku jednego z państw, kiedy był wtedy ta awaria systemów lotniczych, chyba 2 lata temu, tak? To były wakacje, pamiętam 2024 rok. Bardzo tutaj dziękuję tej firmie za to, że miałem przyjemność się tłuc z 3 autokarami i promem.
Przygoda życia. No myślę, że jak już ponarzekaliśmy na aplikację albo pokazaliśmy wszystkie aspekty za i przeciw, plusy i minusy, żeby nie było tak całkiem, to jeszcze raz chyba warto podkreślić, że nie jesteśmy przeciwnikami aplikacji, sami z nich korzystamy, mamy ich kilka i rzeczywiście używamy. Natomiast to, co nam się nie podoba, to jest kwestia pierwsza taka, że oczywiście z tych aplikacji dane wyciekają, ale nie w takim sensie, że wyciekają, bo ktoś się włamał, tylko aplikacje dzielą się nimi w dobrej wierze i z założeniem, że to jest dobre dla nas wszystkich, że one wiedzą lepiej, co dla nas jest dobre. Po drugie, jesteśmy zmuszani do zakładania aplikacji, co chyba jest najbardziej irytujące, ponieważ najlepiej jest posiadać aplikację, wtedy naprawdę będzie i to zdziwienie osób, które mówią, jak to nie ma pan aplikacji, to chyba jesteśmy prawie jedynymi na świecie, a przynajmniej w Polsce, którzy nie posiadają aplikacji. No i trzecia sprawa to rzeczywiście mamy duże wątpliwości co do ochrony prywatności w aplikacjach niektórych, bo najłatwiej jest aplikację stworzyć, ale już pomyśleć o tym, co jest w tym tle, co się dzieje, to już później pomyślimy i zobaczymy, jak będzie się, jak zobaczymy w praniu, co nam wyjdzie, a w praniu wychodzi różnie, czasami bardzo ciekawie. No i to tym pozytywnym, <laughs> tak, tyle przygotowaliśmy na dzisiaj.
Tym pozytywnym akcentem
Myślę, że do aplikacji będziemy wracać, bo w ogóle nie dotknęliśmy tematów aplikacji w kontekście tego super rozwoju sztucznej inteligencji, ale nie chcieliśmy już mieszać koło samych mechanizmów. Widzę, że kręcisz głową, tak, też uważam, że to był dobry ruch, żeby tego jeszcze nie wprowadzać, ale na pewno o aplikacjach będziemy mówić, także nie mówimy ostatniego słowa.
dziękujemy i życzymy jak zawsze spokojnego, bezpiecznego przetwarzania również w aplikacjach.
Dziękujemy. Do zobaczenia.